Witajcie. Jesteśmy z Renią i Kasią na spotkaniu, na końcówce spotkania przedświątecznego i z okazji zbliżających się świąt, do tego okresu wyjątkowego, chcemy Was do czegoś zaprosić.
Chcemy Was zaprosić do tego, aby ten czas okołoświąteczny był czasem, w którym znajdziecie więcej czasu na zatrzymanie i na zastanowienie się. Zastanowienie się, za co jesteście wdzięczni sobie i wdzięczni ludziom wokół Was.
Jak może wyglądać taka wdzięczność? To powiedzenie konkretne. Tak jak Reniu, Ty dałaś przykład. Dziękuję Ci za to, że przyjechałaś i pilnowałaś dzieci, kiedy były chore. I powiedzenie tego bezpośrednio komuś w takich prostych słowach może zrobić magię.
Taka wdzięczność może dotyczyć tak naprawdę każdej rzeczy, każdego wydarzenia, które się zadziewa każdego dnia. To może być podziękowanie za zrobienie herbaty, to może być podziękowanie za to, że przypomniałeś mi, przypomniałaś o czymś, co miałam zrobić. Zapraszamy Was do doszukiwania się rzeczy wokół siebie, za które możecie być wdzięczni.
Do poszukiwania małych, wielkich rzeczy i do tej magii w te święta Was zapraszamy.
Pozdrawiamy Was z Linsi, z Dąbrowskiego w Krakowie i zapraszamy do spędzania czasu z nami i spędzania pięknego czasu z Waszymi bliskimi.